Siemka, widzimy się dziś na moim pulpicie. A tutaj widzicie moje <laughs> piękne statystyki. Dlaczego? Dlatego, że dziś będzie poradnik, jak wgrać dosłownie każdego moda do gry Friday Night Fun. Dlatego proszę nie czytać. Eee, no. Eee, nie wiem, <laughs> czego ja miałem tego Robloxa odpalonego. A więc tak, nie? Jesteśmy sobie w naszej przeglądarce e, i wchodzimy sobie na graczowy banan. Ale e, możemy też po prostu wyszukać Friday Night Funkin' Download. Ja tu sobie przygotuję kopię chyba. Mm, chwila, muszę znaleźć tylko folder. Mm, scroll. Dobra, zrobimy kopię. Kopiuj. Skopiowało. A, e, wkleić jeszcze muszę. Zapomniałem. No tutaj mam wklejanie i dobra, mamy. Mm. Jeszcze sobie sprawdzę, czy to nie jest przypadkiem też zmodowana wersja jakaś. Nie, nie jest to zmodowana wersja. E, dlatego tak, wyszukujemy sobie no po prostu game banan, ba, banana, bana i będzie bana. Ja zawsze nie wiem, jak napisać banana. E, dobra, i tutaj mamy sobie no, stronkę. I tutaj wybieramy sobie Friday Night Funkin'. Inne gry nas nie interesują w tym poradniku. E, I tak, e, no nie wiem. Tak, pobiorę trzy style, trzy różne style modów. B side, B side, B sides. Tutaj musimy znaleźć sobie moda B-sides teraz. O, mamy B-sides. Więc no. I instalujemy sobie tego moda po prostu. Mamy tutaj jakiś tam, instalujemy dowolny. Taki najmniej co waży, to chyba ten. No i w tej chwili nam się pobiera, ja nie będę przedłużał, dlatego jak się pobierze, to się zobaczymy. A więc tak, zapewne teraz sobie albo wcześniej pomyśleliście, po co mi ta kopia. E, otóż tak. Wchodzimy sobie w pobrane, mamy tutaj B-sides, bla bla, e, no. Wbijamy sobie i zobaczcie, mamy tylko coś, jedyne co ujrzymy, to zamiast, no, nie wiem, jakiś, jakiegoś pliku, który łatwo trzeba wgrać, to assets. Nie wiem czego assets, ale z jakiegoś powodu assets. Yy, też w sumie wiem, ale tak, w tej chwili otwieramy naszą kopię gry. Yy, yy, chwilka. Tak sobie robimy ładnie, pięknie. O! I w tej chwili podmieniamy sobie ten folder. Tak, kopiujemy. Klikamy tutaj tak. Yy, Wykonaj dla wszystkich y, elementów bieżąc, bieżących znaleziono osiemnaście. Klikamy to i klikamy tak. Następnie klikamy wykonaj dla następnych dziewięćdziesięciu ośmiu konfliktów i kopiuj i zamień. W tej chwili, no, robi nam się gierka. I zobaczcie. Um, wchodzimy sobie w Funkin, e, uruchamiamy gierkę. Też chyba powinienem przyciszyć sobie komputer. E, no, teraz mnie powinno być lepiej słychać. E, gra sobie też od razu przycisza. No i jeszcze. I w tej chwili... Co? A, bo ja wziąłem tylko remiksy, no tak. Ale jeżeli sobie zobaczę, wejdziecie na graczowego banana, nie wiem, pobierzecie też wszystko, wszystko, po prostu wszystko. Ja wziąłem tylko remiksy. E, ja też mam e, oczywiście, no, zrobiony w ten sam sposób, ale zobaczcie. No, zobaczcie, wchodzimy sobie w story mode i wybieramy sobie dowolny tydzień. I zaraz...
Three, two, one, go!
Więc no, widzicie już, że to działa. E, więc teraz tak, jak e, zainstalować kolejny tryb modów? Tak, e, o, cięcie <laughs> powinienem zrobić. A więc tak, następnym modem jest mod X Event. E, bardzo popularny zresztą, e, chyba. I tak, pobieramy sobie e, tutaj, oczywiście, jeżeli Game Banana będzie słabo chodzić, to pobieramy tą wersję na dole z Google Drive'a i w tej chwili pobiera nam się właśnie taki pliczek. Oczywiście przez pobieranie zastopuję. A więc tak, jeżeli mod Wam się już pobierze, to po prostu wchodzimy sobie w pliki, gdzie został on pobrany. I teraz tak, jeszcze nie będzie jak wgrywać skiny ogólnie, ale no, wszyscy wiedzą. E, I tak, mm, prze-, przenosimy to na pulpit albo otwieramy to w folderze w taki sposób. Klikamy siedem, celujemy na siedem zip i wypakuj tutaj. W tej chwili tworzy nam się coś takiego. Czekamy, aż to się dokończy. Dobra, już myślałam, że mnie nie słychać, ale chyba głośność za niską dałem. I tutaj zobaczcie sobie. E, tutaj tego B-side'a już sobie walnę. E, gdzie mam kurczę kosz, bo zapewne statystyki mi go zakryły. E, dlatego ja sobie przesunę. O, proszę. Dobra, mm, no. I zobaczcie. Mamy tutaj normalnie X-Event.
Zaczęło zagłuszać. Nie widzicie. E, ogólnie do, do, do X eventa dodali e, X Inksansa, no. E, czy gra mi skraszowało? O nie, to się klikało. Back, backspace? Po prostu się klikało Enter chyba. Też kurczę. To było trudne. No. To się chyba samo po chwili robi. I tutaj to możemy po prostu wejść. Ja wyciszę grę. No, teraz mnie nie zagłusza. I tutaj możemy sobie bla bla, no, że pokazuje nam co i jak. I zobaczcie, normalnie sobie wbijamy na story moda. Strasznie laguje, widzę. Wybieramy X event. Week X znaczy się. I zobaczcie. Where, where I am. No i normalnie mamy X event. Powinno wszystko działać. Teraz chyba najłatwiejszy mod, czyli... A, zaraz się dowiecie. Tak, ponownie wchodzimy sobie na tą główną stronę tutaj yy, graczowego banana. I wyszukujemy, nie wiem, ja chcę przykładowo fun sized yy, wiki mod. Jak jest, dobra, i bierzemy Balanced version przykładowo. I no, i tutaj widzicie, działać powinno normalnie, pięknie. Pobieramy to sobie więc, tak pobieramy to sobie. No, klikamy tutaj, żeby pobrać. I tu się żegnamy z graczowym bananem, ponieważ mam już tego moda. E, a więc tak, y, musimy sobie wybrać wyodrębnij wszystkie. E, kiedy znajdziemy sobie, a może ja tu znajdę jeszcze taki, o, proszę. Wybieramy sobie versus Witty. Wyodrębnij wszystkie. Wyodrębnij. E, tak, tak. E, anuluj. No, F. I tutaj się nam wyświetla. Zobaczcie, wyłączamy to, wchodzimy na versus Witty. Zaczęło strasznie zagłuszać. Oj, przepraszam. No, dobra, przyciszyła się. I zobaczcie sobie. No, tutaj mamy łała. Ja tutaj jeszcze. O. Witty bla. I teraz tak, czy skin zadziała? Oczywiście, że zadziała, ale są nieufy. <laughs> No i tutaj, że niby się wszystko zmieniło, no ale pójdźmy sobie na ten tutorial. I zobaczcie, ona nam pokazuje tutaj. Tu możemy trochę podgłosić, bo to jest akurat cicha.
Left, right, left, right.
Uh, B. That's how you do it.
Więc no, widzicie, że e, gra działa, skin działa i to są chyba najczęściej używane typy modów. Więc no, tyle na dzisiaj i pa, miłego dnia życzę.